Odwal się, Wrex. Pięść kazał cię uciszyć, gdybyś się pojawił.
Na co czekacie? Jestem tutaj. To jedyna szansa pięści. Jeśli ma trochę oleju w głowie, skorzysta z niej.
Nie, Wrex. Koniec zabawy. Wypierdalaj!
O nie, to dopiero początek. Z drogi ludzie, nie szukam z wami zwady.
Świadkowie widzieli, jak groziłeś pięści. Trzymaj się z daleka od niego.
Spierdalaj.
To pierwsze i ostatnie ostrzeżenie, Wrex.
Powiedz to pięści, zajebie chuja.
Chcesz, żebym cię aresztował?
Napieraj, prymus. Kurwa!
Żeby się dostać tutaj, zabiłam kilkunastu ochroniarzy. Zgadnijcie, co zrobię z wami.
E, e, cóż...
Ech, chrzanić pięść! Za mało nam płaci, żebyśmy musieli znosić coś takiego.
E, tam trzeba było im ujebać łby.
Gdzie jest ta kwarianka?
Nie ma jej tutaj, naprawdę nie wiem, gdzie jest.
Na chuj nam on teraz. Pozwól mi go zajebać.
Czekajcie, czekajcie, nie wiem, gdzie jest Kwarianka, ale wiem, gdzie można ją spotkać. Nie ma jej tu, bo powiedziała, że będzie rozmawiała tylko z samym handlarzem cieni.
Osobiście? Ja pierdolę. Nawet mnie wynajął przez pośrednika.
Gadaj, gdzie będzie to spotkanie, zanim odstrzelę ci ten kłamliwy łeb.
Spotkanie ma być tu, w okręgach, w tylnej alejce, obok rynku. Pośpieszcie się, a zdążycie.
Co ty wyrabiasz?
Handlarz cieni zapłacił mi, żebym go zajebał. Nie zostawiam niedokończonej roboty.
Jesteś łowcą nagród. Co ci przyjdzie z polowania na Sarena?
Nie robię tego dla forsy. Po prostu lubię, jak coś się dzieje. Czuję, że będzie gorąco. A ty i Saren tkwicie w tym gównie po uszy.
Dlaczego ja? Mnóstwo krogan pracuje już dla Sarena. Idź do nich.
Gówno, nie kroganie! Skurwiele podlizują się Sarenowi. Wchodzą mu do dupska bez wazeliny.
Anderson, chodź ze mną. Przyda się pana pomoc.
Ha, kutas nawet ci nie podziękował.
Zaskakuje mnie twoja postawa, Wrex. Czy Kroganie nie są przypadkiem gatunkiem na wymarciu?
Nie kumasz. Wszyscy pierdolicie o honorze i dumie, a tymczasem nigdy nie braliście udziału w prawdziwej walce. Ci, którzy z nami walczą, są albo głupi, albo służą Sarenowi. Zabijanie tych drugich to biznes. Zabijanie tych pierwszych to przysługa dla reszty wszechświata.
Widma balansują na krawędzi, komandorze. Możliwość działania poza prawem zmienia was, wypacza. Spójrzcie, co stało się z Sarenem.
Szczasz mi w ucho i mówisz, że to deszcz. Znam wielu nieuczciwych agentów S O C. Kiedyś zostawiłem tu majątek w kasynie. Ha, wkurwiłem się i rozpierdoliłem jedną z maszyn.
Muszę iść, nie jestem striptizerką. Nie płacą mi za to, że stoję i ładnie wyglądam.
Harda pluskwa.
To jest to. Zobaczmy, czy uda nam się sprawdzić, gdzie trafiły pieniądze.
Prawdopodobieństwo wykrycia sto procent. Protokół samozniszczenia uruchomiony.
Albo i nie. Fajna kurwa łajba, Shepard. Pomóc jakoś?
Opowiesz mi o sobie, Wrex?
Nie ma o czym gadać. A jak chcesz posłuchać bajeczek, idź pogadać z Quarianką.
Wy, Kroganie, żyjecie bardzo długo. Nic ciekawego nie utkwiło ci w pamięci?
Wiesz, kiedyś jebani Turianie wybili prawie całą moją rasę. Po prostu zajebiście.
Tak samo było z ludźmi, ale stawiliśmy im czoło.
Nie to samo, kurwa.
Według mnie raczej to samo.
Czy twoich ziomków też zarazili jakąś pierdoloną genetyczną mutacją? Mutacją, która sprawia, że z tysiąca dzieci tylko kilka przeżywa jebany poród? I to właśnie rozpierdala cały twój gatunek.
Wciąż tu jesteście, więc nie może być aż tak źle.
Wiedziałem, że nie zakumasz, Shepard, ale nie porównuj ludzi do Krogan. Dobrze radzę.
Chciałam tylko porozmawiać. Nie miałam zamiaru wyprowadzić cię z równowagi.
Twoje pieprzenie nie wyprowadzi mnie z równowagi, Shepard. A jeśli chodzi o Krogan, to już dawno ich skreśliłem. Zarazili nas genofagium, ale to nie ono nas zabija.
Co możesz mi powiedzieć o tym genofagium?
Zagadaj do Salarian, to oni je zmajstrowali. Wiem tylko tyle. Przez genofagium nie możemy się rozmnażać. Dzieciaki umierają podczas porodu, kurwa czasem dużo wcześniej. Wszyscy Kroganie są zakażeni. Co do kurwa jednego. I nikt nie szuka leku.
Dlaczego Kroganie nie próbują znaleźć leku?
Ja pierdolę, a znasz jakiegoś krogańskiego naukowca? Gdy zapytasz Kroganina, czy woli znaleźć lek, czy się napierdalać w barze, powie, że woli się napierdalać. Tacy jesteśmy, Shepard. Nie potrafię tego zmienić. Nikt, kurwa, nie potrafi.
Czy twoja rasa naprawdę umiera?
No na pewno nie rośniemy w siłę. Jesteśmy zbyt rozproszeni. Nikt nie chce zostać w naszym systemie.
Wiele gatunków opuściło rodzinne strony i dobrze im się wiedzie.
Ale oni wyruszyli, by kolonizować inne światy. A my nie jesteśmy, kurwa, osadnikami, tylko wojownikami. Chcemy się napierdalać. Więc wyjeżdżamy. Walczymy jako najemnicy. I większość z nas nigdy nie wraca do domu.
Na razie, Wrex.
Shepard? Nic, tylko skały, kurz i lawa. Zupełnie jak w domu. Co to kurwa było?
Joker! Musisz nas znaleźć! Startuj, ale już!
Tak jest, komandorze. Kotwice w górę. Będziemy na miejscu za jakieś osiem minut.
Jeśli przyjdzie mi tu umrzeć, zajebię go.